Dzień dobry Państwu w kolejnym odcinku podcastu Takie tam pieprzenie. Dzisiaj przepiękne popołudnie w Gdańsku, słoneczne, naprawdę aż miło, aż chce się wyjść na spacer. Ale w kontrze do tego pięknego popołudnia będę dzisiaj mówiła o bylejakości. O tym, jaką cenę płacimy za bylejakość. A zaczęło się od tego, że dostałam dzisiaj dwie wiadomości od moich czytelniczek. Jedna dotyczyła zakończenia dziesięcioletniej relacji z osobą, która sprawiała, że czytelniczka czuła się coraz gorzej, jej potrzeby były bagatelizowane, wszelkie próby rozmów były bagatelizowane i generalnie miała takie wrażenie, że to nie jest jej życie, że to jest jedna wielka bylejakość cała ta relacja. A druga czytelniczka napisała o tym, jaką drogę przeszła od początku, kiedy mnie zaczęła obserwować kilka lat temu, kiedy ją zaczęło irytować to, że ja używam niecenzuralnych słów czasami. Zdarza się. Ale obserwowała mnie dalej mimo wszystko i zaczęła przysłuchiwać się bardziej uważnie temu, co mówię. I po jakimś czasie zaczęła zauważać u siebie takie przyzwolenie na bylejakość. I w pewnym momencie dotarło do niej, że jeżeli ona pozwala na tą bylejakość w swoim życiu, to też inni tym bardziej nie będą się przejmowali jej losem czy jakością w jej życiu. I proszę Państwa, w sumie od tego się zaczęło dawno, dawno temu, kiedy ja postanowiłam oprócz jedzenia pisać też o jakości i o zdrowiu psychicznym, dlatego że to są dwa nierozerwalnie związane ze sobą tematy, bo zdrowie fizyczne i zdrowie psychiczne to są naczynia połączone, nie ma jednego bez drugiego. Nie ma zdrowia fizycznego bez zdrowia psychicznego i na odwrót. I zauważyłam, że bardzo często ta bylejakość na talerzu jest połączona z pewną bylejakością w życiu osobistym, w życiu zawodowym, w życiu prywatnym. I to jest trochę tak, że my nie tylko pozwalamy na bylejakość w lodówce, w szafkach kuchennych, ale również pozwalamy na takie byle jakie traktowanie, na przykład w pracy czy w relacjach prywatnych. No i to czasami idzie w parze. To mnie trochę zmartwiło, bo takie obserwacje <laughs> nie napawają optymizmem. Zawsze jest mi przykro i smutno, kiedy widzę, że fantastyczni ludzie wychodzą z założenia, że nie zasługują na wysoką jakość, że coś o wysokiej jakości jest poza ich zasięgiem. Obserwuję takie zachowania u konsumentów, którzy nawet nie sięgają po produkty lepszej jakości, bo wydaje im się, że te produkty są jakieś horrendalnie drogie Albo wydaje im się, że to jest kompletnie poza ich możliwościami finansowymi. A prawda jest taka, że bardzo często produkty o lepszej jakości są w bardzo podobnych cenach. To widać zwłaszcza na przykład w przemyśle wędliniarskim, kiedy ta szynka, kiełbasy, parówki drogie wcale nie są lepszej jakości. Ale niektórzy nawet nie sięgają po wędlinę, która ma wysoką zawartość mięsa, bo wychodzą z założenia, że to będzie produkt spoza ich możliwości finansowych. I podobnie jest też trochę w życiu prywatnym i zawodowym. My czasami taką postawę przyjmujemy, że nie zasługujemy na coś, że nie jesteśmy warci zainteresowania, troski, miłości, przytulenia. I będąc w takim przekonaniu, pozostając w takim przekonaniu, często pakujemy się w sytuacje, które są dla nas niekomfortowe, które bardzo dużo kosztują i w konsekwencji zaczynamy podupadać na zdrowiu psychicznym i fizycznym. Bo proszę Państwa, bylejakość kosztuje zawsze. Bylejakość na talerzu kosztuje nasze zdrowie fizyczne, natomiast bylejakość w relacjach kosztuje nasze zdrowie psychiczne. I ja wiem, że ja powiem <laughs> teraz, że no nie, no oczywiście nie warto tracić życia na bylejakość, szkoda życia na bylejakość to jest jedno z moich haseł od samego początku działalności. Natomiast myślę, że jeżeli komuś jest trudno gdzieś w głowie poukładać sobie ten świat w taki sposób, żeby dotarło, że hej, jestem warta wysokiej jakości. Wolę zjeść mniej, lepszej jakości wędliny niż więcej byle czego. Jeżeli komuś jest trudno poukładać sobie w głowie, że ta relacja, gdzie ktoś mnie nie szanuje albo gdzie ktoś stosuje przemoc wobec mnie, to jest zupełnie coś, czego nie chcę. To jest tak bardzo dalekie od tego, o czym marzę, czego pragnę, co mi jest potrzebne, że ja nie chcę pozostać w tej relacji. Jeżeli trudno jest wyjść z takiego założenia, to być może warto odwiedzić psychoterapeutę, może psychiatrę. Trudno mi powiedzieć, pewnie sami wiecie lepiej, natomiast dobrze by było wyjść z tego fałszywego przekonania, że nie jesteśmy czegoś warci. Bo pozostając w takim klimacie, że nie zasługuję na lepszą jakość, na lepsze jedzenie, na lepsze relacje w pracy, na lepsze relacje w życiu prywatnym, my szkodzimy swojemu zdrowiu. Kupując byle jakie produkty, niszczymy swoje zdrowie fizyczne. Jeżeli jemy codziennie żywność przetworzoną, wysoko przetworzoną, opartą na wodzie z wypełniaczami, to tam wartości odżywczych za dużo nie będzie. Więc nasze zdrowie prędzej czy później, w konsekwencji tego, że nie dostarczamy tych składników, których organizm potrzebuje, no to nie jest tak, że z pustego da się nalać. Będzie to nasze zdrowie w coraz gorszej kondycji. Jeżeli wychodzimy z takiego założenia, że nie zasługujemy na zdrową relację w pracy, na zdrową relację w życiu prywatnym, to w efekcie nasze zdrowie psychiczne po prostu zacznie szwankować.
Dlatego, że bycie w relacji, gdzie ktoś nas nie szanuje albo stosuje przemoc i takie przeświadczenie, że ja nie zasługuję na takie zdrowe, pozytywne, fajne relacje w pracy albo na taką zdrową relację w życiu prywatnym, na zainteresowanie, na troskę, na to, żeby ktoś zapytał, jak ja się czuję, żeby ktoś zainteresował się mną, to powoduje, że nasze poczucie wartości upada jeszcze niżej. Ono się za chwilę znajdzie pod dywanem. Będzie nam jeszcze trudniej wyjść z tego fałszywego przekonania. A przecież każdy z nas zasługuje na zdrową relację, zarówno w pracy, jak i w życiu prywatnym. To nie jest tak, że nie wiem, jak ja ważę tyle i tyle, albo jak ja wyglądam tak i tak, no to już nie jestem godna zainteresowania. To jest absolutnie fałszywe przekonanie. I tak samo jest z jedzeniem. Jeżeli wychodzimy z założenia, że lepsza jakość jest nie dla nas z jakiegoś tam powodu, bo nie wiem, pochodzimy z jakiejś tam warstwy społecznej, albo nie wiem, zarabiamy jakąś tam określoną ilość pieniędzy, albo mamy takie, a nie inne wykształcenie, w związku z czym nie zasługujemy na wysoką jakość, to jest bardzo fałszywe przekonanie. I myślę, że jeżeli sami nie potrafimy wyjść z tego fałszywego przekonania, to warto sięgnąć o pomoc, po prostu poprosić specjalistę, żeby nas z tego przekonania wyciągnął. Im szybciej to zrobimy, tym lepiej. To jest inwestycja numer jeden w takiej sytuacji, dlatego że im szybciej wyjdziemy z fałszywych przekonań, tym szybciej nasze życie stanie się lepsze, będziemy zdrowsi, bo to wszystko kręci się wokół naszego zdrowia. Przyzwalanie na bylejakość i przyzwalanie na traktowanie nas w byle jaki sposób, przyzwalanie na to, że producenci robią z nas idiotów i sprzedają nam produkt o niskiej jakości, to jest robienie sobie krzywdy, proszę Państwa. I to jest niszczenie swojego zdrowia fizycznego i psychicznego. To jest wszystko ze sobą powiązane, dlatego ja mówię nie tylko o jedzeniu, ale mówię też o tej jakości w życiu pozajedzeniowym, czyli mówię o jakości w relacjach zawodowych, prywatnych, o tym zdrowiu psychicznym. To wszystko jest ze sobą połączone. I zwróćcie uwagę na to, że na samym początku, jak zaczynamy się, nie wiem, trudne słowo, przebudzić, bo to nie jest najlepsze słowo do tego, ale jak zaczynamy zauważać, że hej, przecież z nami wszystko jest w porządku, my zasługujemy na tą jakość tak samo jak każdy inny człowiek, to się okazuje, że nie tylko poprawia się stan naszego talerza, stan naszego zdrowia fizycznego, ale również stan naszego zdrowia psychicznego, bo jesteśmy w stanie się zdystansować, odsunąć od ludzi, którzy nas ranią, celowo na przykład, od ludzi, którzy nie szanują naszych granic. I nasze życie staje się po prostu łatwiejsze, bardziej przyjemne, spokojniejsze, jest mniej stresu, a mniej stresu to lepsze zdrowie. Pamiętajcie, że stres bardzo mocno niszczy. To jest coś, czego my czasami nie bierzemy pod uwagę, a stres wykańcza, dosłownie, dosłownie wykańcza. Tak samo zresztą jak bylejakość na talerzu. Dlatego tak dużo o tym mówię i dlatego mówię o tym w sposób holistyczny, bo to jest ze sobą wszystko połączone. Także nie warto tracić życia na bylejakość, nie warto niszczyć swojego zdrowia. Bylejakość kosztuje bardzo dużo.
Kosztuje bardzo dużo, bo kosztuje Wasze zdrowie. Dlatego zastanówcie się nad tym, zobaczcie, gdzie przyzwalacie na bylejakość i pomyślcie, jak to zrobić, żeby stawiać na jakość. Jesteście tego warci i naprawdę nic nie stoi na przeszkodzie, żeby po tą jakość sięgać w każdym obszarze. To tyle ode mnie na dzisiaj. Do usłyszenia <laughs> następnym razem. Pa, pa.